Takie konkrety, dlatego nie mogę wam tego odmówić. Toyota Prius, nie będę pokazywał całości, bo wiecie, obowiązuje mnie tu jakaś tajemnica handlowo-adwokacka. Mała zapowiedź. Trzymajcie się. Widzicie, opona oparła się o zderzak, czyli już jest grubo. Toyotka, tak jak mówiłem. Tutaj gangrena. Już jest naprawdę fajnie. I creme de la creme. Mocowanie belki wyjechało. Taka cytrynka. I co tutaj się stanęło? Skończyli się sprężyny. Sprężyna pęknięta. Kurczę pieczone, czy wy to zobaczycie? Ładnie. Ładnie, bardzo ładnie. Powiedziałbym nawet, że koncertowo. Ładnie przydzwonione. Nie wiem, czy to widać, ale miska też jest ustrzelona.
Jak Wam się to podoba? Taka biodegradacja. Mega, co? Tu już została poczyniona jakaś odkrywka. Ale czy to będzie skuteczne, to ja mam wątpliwości. Taki Fordzik starszej generacji. I zobaczcie, ciężko będzie mi teraz to uchwycić, ale pasek odchudził się od warowki. Nawet w miarę to widać. Widzicie? No i powiem Wam, że tutaj ten zbiornik od płynu chłodniczego, takie coś to o niczym dobrym nie świadczy.
BMW X1. Ściśle niezidentyfikowane wycieki. Czy to jest olej z automatu, czy z silnika bardziej? Jakieś takie cuda, widzicie? Także nie ma co ryzykować. Tylko klient wezwał lawetę. No ci powiem, to już jest wyczyn, nie? Zaszpachlowanie silikonem skrzyni.
Często moi klienci pytają mnie, co ja sądzę na temat takiej Alfy Romeo, zastanawiając się przed zakupem. Powiem tak, trochę niepotrzebnie pytają, bo na koniec i tak robią po swojemu. No, klienci chcieliby, żebym powiedział to, co oni chcą usłyszeć, ale niestety moje zdanie jest inne na ten temat. No słaba kultura techniczna, ciężko dostępne części, drogie części, w ASO kosmicznie drogie części. W ASO Mercedesa jest o wiele taniej niż w ASO Alfy Romeo. Wszechobecna korozja, problemy. Osobiście odradzam taki samochód. BMW F11, problemy elektryczne, problemy z komunikacją tego samochodu. Temat odblokowania awaryjnego takiej BM-ki był, takiej BM-ki, takich i podobnych, był wałkowany wiele razy na moim kanale, ale dla nowych widzów chcę pokazać to jeszcze raz właśnie. No właśnie tak to wygląda, jeśli nie jesteśmy w stanie przerzucić skrzyni na neutral. Po podniesieniu tego auta, po ściągnięciu osłon, słuchajcie, no tutaj zaskoczenie, bo śruba, która powinna być, oryginalna śruba serwisowa, która powinna być w tamtym miejscu, jej po prostu tam fizycznie nie było. Ale to nie pierwszy raz już widzę taką niespodziankę, także jestem przygotowany przez tyle lat. Już takie samochody się trafiały, także jedną swoją taką śrubę wożę na zapas. Także po wkręceniu tej śruby do oporu, stopka zwalnia nam skrzynię na neutral i możemy wtedy z tym samochodem manewrować. Jest to tym bardziej przydatne, gdy samochód ma napęd na 4 koła, tak jak w tym przypadku. Tutaj taka moja przestroga, bo tych zleceń z takimi usterkami wysprzęglika było naprawdę bardzo dużo. I powtarzają się właśnie Francuzy z tamtych lat, 1.6 HDI i tym podobne. Widzicie tutaj osłona kurzowa wysprzęglika już popękana i niestety ten wysprzęglik się poddał. W międzyczasie też trafiają się jakieś zlecenia na zakopane samochody. Także takie tematy bezinwazyjnie, bez problemu ogarniam przy użyciu wciągarki. Także nie polecam szarpać się na własną rękę, bo powyrywane zderzaki, już takie rzeczy widziałem. Dzwońcie do pomocy drogowych w swojej okolicy, do profesjonalistów. Pozdrawiam Was i zachęcam do oglądania kolejnych filmów.